Firma Ultraviol przedstawia wirusobójcze i bakteriobójcze lampy ASEPTOR Basic. Ekstremalnie skuteczne, wyjątkowo ciche i w pełni bezpieczne. Lampy wraz z powietrzem pobierają wirusy i bakterie. Cichy i wydajny wentylator zaciąga powietrze z bakteriami i wirusami do komory dezynfekcyjnej Aseptora, gdzie jest ono naświetlane promieniowaniem UVC. Najwyższą skuteczność dezynfekcji powietrza zapewnia idealna proporcja natężenia promieniowania UVC i czasu naświetlania powietrza. Cały proces jest w pełni bezpieczny dla ludzi, zwierząt oraz roślin, ponieważ biobójcze promieniowanie jest całkowicie zamknięte w kopule lampy. Wymuszony przepływ powietrza wywołuje jego łagodny obieg, dzięki czemu Aseptor dezynfekuje całe powietrze, które znajduje się w pomieszczeniu. Metoda ta jest skuteczna i potwierdzona badaniami naukowymi na przestrzeni lat. Gwarantuje ona do 99,9% skuteczności w usuwaniu bakterii, pleśni, grzybów i wirusów z powietrza, w tym koronawirusa. Lampy bakteriobójcze UVC Aseptor zostały przebadane w Instytucie Biotechnologii w Łodzi i wykazały się ekstremalną skutecznością. Oferujemy trzy modele. ASEPTOR Basic 236 do pomieszczeń o kubaturze około 90 m3, ASEPTOR Basic 255 do pomieszczeń o kubaturze około 150 m3, a także ASEPTOR Basic 295 do pomieszczeń o kubaturze nawet 200 m3. Zastosowanie większej ilości lamp bakteriobójczych Aseptor zwiększa dezynfekowaną kubaturę nawet kilkukrotnie. Lampy bakteriobójcze Aseptor są wyjątkowo ciche. Poziom dźwięku poniżej 20 dB to poziom ledwie słyszalnego szeptu. Urządzenia są wygodne w użytkowaniu. Posiadają zaawansowany licznik czasu pracy, przypominający o konieczności wymiany promiennika oraz informujący o ewentualnych awariach. Wymiana filtra to czynność prosta i intuicyjna, bez użycia narzędzi. Lampy wirusobójcze i bakteriobójcze posiadają trzy sposoby instalacji. Na wygodnym statywie, który z łatwością możemy przemieszczać, oraz za pomocą montażu naściennego lub sufitowego.
Lampy UVC Aseptor bezpiecznie dezynfekują powietrze w podmiotach ochrony zdrowia, takich jak szpitale, przychodnie oraz gabinety. Przepływowe lampy UVC skutecznie oczyszczą powietrze w biurach, przestrzeniach typu open space, salonach fryzjerskich, salonach kosmetycznych, także w klasach szkolnych, żłobkach, przedszkolach, restauracjach i hotelach. Wszędzie tam, gdzie przebywają nasi pracownicy i klienci. Wirusobójcze lampy UVC Aseptor można także stosować w przemyśle spożywczym, farmaceutycznym i kosmetycznym. Już dziś podejmij decyzję o zakupie wirusobójczej i bakteriobójczej lampy UVC dla swojego biznesu. Skontaktuj się z nami www.ultraviol.pl.